Ej, wiesz, że dostałem... Pamiętasz ten? Co wbijaliśmy do Demonza w nocy i pytałem, czy odbanuję mojego przyjaciela Paramaxila? <laughs> To dostałem suba tam.
No.
Bo ty masz dużo widzów od tego śmierdziela.
Od Demonza? Nie wiem.
No biegniemy gdzieś po strzelcie?
Tak.
No.
No W sumie serwer stoi, to
Dobrze, dobrze. No po co ja miałem ten? Śmierdzie to jest jakieś wyzwisko czy coś? Nie wiem. Ja to tam nie rusza w ogóle.
O, tam są, patrz.
Powiem ci tak.
Na wprost, na wprost.
<laughs> Ale słuchaj, powiem ci tak.
Uciekają.
Słowa tego człowieka znaczą mniej niż zero, więc to nie jest istotne, co mówię. Mógłbym mówić co chcę, to i tak by nie miało znaczenia, bo on nic nie znaczy.
120 tego goście uciekali.
Potem tam robią z niego pośmiewisko w tym całym xayoo Industries i jeszcze bliżej. Więc no co mam więcej powiedzieć?